Nikt nie jedzie?
Po nas jeszcze chyba nie.
Po nas, do psychiatryka. No a nie? Zobacz, jak elegancko. Woda, to nikomu się nie chciało wchodzić, żeby rozdzielnie rozkraść. Taka ciekawostka, parafrazując na dachu budynków gospodarczych w RCN-ie.
Jabłka, pasztet, pomidor, sałata lodowa, jajka, masło.
Jeśli tylko sałatkę będzie robił. Jak tam minimalnie, zobaczysz na górze. Tutaj to jest k***a, niech nie kolibie się wcale. Też nie. Kurde, chamsko poucinane kable.